Witam na kolejnej lekcji związanej z nauką MySQL-a. Na ostatnich zajęciach poznaliśmy sobie jakieś tam funkcje tekstowe, które w MySQL-u można, oczywiście wybrane funkcje, nie wszystkie. Natomiast dzisiaj przejdziemy, znaczy na tej lekcji zaimportujemy sobie książki, które stworzyłem i które znajdują się w pliku książka, a właściwie książki SQL. Powinniśmy ten plik gdzieś tam, wskazanie do tego pliku gdzieś tam w filmie powinno być, najprawdopodobniej w komentarzu do tego filmu jest link. Dobra, przyjrzyjmy się najpierw temu, co ja tutaj potworzyłem. Jak go sobie zaimportujecie, to również możecie go obejrzeć. Oczywiście to można w zwykłym notatniku. Jak widzicie, gro zawartości to są książki. Książki z jakimiś tutaj, o ile tytuły można w miarę tam rozpoznać, o tyle są tutaj jeszcze jakieś liczby. Co to za liczby? To będziemy sobie po imporcie za chwilkę pokazywać. Importować możemy to na kilka sposobów. My wybierzemy do tego jednak phpmyadmin, bo dawno temu do phpmyadmin nie zaglądaliśmy. Przypominam, że aby korzystać z phpmyadmin, niezbędne jest włączenie w XAMPPie zarówno Apache, jak i MySQL. O ile do tej pory w trybie konsolowym sobie korzystaliśmy i Apache nie był nam niezbędny do tego, o tyle teraz, chcąc uruchomić phpmyadmin, jest nam Apache niezbędny. W przeglądarce wpisujemy localhost/phpmyadmin. Jesteśmy na serwerze. Nas interesuje oczywiście biblioteka. Przede wszystkim dojdą nam książki. Jak widzimy, na chwilę obecną książek nie ma. Tak?
Oczywiście w ramach przypomnienia możemy to samo zrobić w trybie konsolowym, czyli wpisujemy, wchodzimy do serwera MySQL jako użytkownik root, przechodzimy do bazy biblioteka i następnie wyświetlamy wszystko z tabeli książka. Jak widzicie, empty set, czyli nic tu nie ma. No dobra, no ale czas najwyższy, aby coś się znalazło. Mieliśmy to importować w phpmyadmin, zatem klikamy sobie w bibliotekę. Możemy to nawet w phpmyadmin zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to jest taki, że sobie zaimportujemy plik, a drugi to jest taki, <clears throat> że skopiujemy Ctrl A, Ctrl C zawartość i następnie klikamy w SQL, Ctrl V i wykonaj. Sprawdzamy. Powinny nam się dwie kategorie dodać z ID 25 i 26, powieść i tragedia. I w książce powinniśmy tych pozycji mieć troszeczkę. Ile? <clears throat> Jak widzimy, ID jest nadawane po kolei. O rany, to ja się naprawdę aż tyle napisałem. 78 książek. Sprawdźmy jeszcze sobie tutaj. Select gwiazdka from książka.
78 pozycji. Sprawdźmy jeszcze, czy się dodały. Oczywiście już sprawdziliśmy to, ale z kategorii 25 powieść, 26 tragedia. Tego przed zaimportowaniem tych pozycji nie było. No dobra. Co to za jakieś liczby pojawiły nam się w tabeli książka? Jeszcze raz. Select gwiazdka from książka, może where ID równe 1. No właśnie. Pojawiły nam się, oczywiście ten zapis to jest wyświetlenie pierwszego rekordu, znaczy rekordu, który ma ID równy 1. No i przypomnienie przy okazji pól, które się w tej tabeli znajdują. A zatem mamy pole ID, wiadomo co to jest, klucz główny tej tabeli. Następnie mamy pole nazwa, gdzie mamy tytuł książki, nazwa, tytuł. Następnie mamy ID kategorii, ID autora, ID typu okładki, ID wydawnictwa, liczba stron i magazyn. Przypomnijmy sobie jeszcze, jakiego typu są te poszczególne kolumny, pola. I mamy. Wszystko to są liczby za wyjątkiem nazwy, czyli tytułu, który jest tekstem maksymalnie na 200 znaków. Zmiennym tekstem variable character na 200 znaków. Dlaczego w książce mamy to zapisane pod postacią liczb? Dlaczego książka jest opisana przez aż tyle liczb? No w końcu autor no raczej nam się nie kojarzy z jedynką, tak? Takiego autora to raczej nie znamy. Tak samo typ okładki, jedynka. Hello.
Nie za bardzo o takiej słyszałem. No, liczba stron już prędzej i liczba tych książek w magazynie tej biblioteki. No również liczbą być mogło już akurat, ale kategoria, autor, typ okładki, wydawnictwo nie za bardzo nam sprawę rozjaśnia. Te liczby wskazują na pozycje, które znajdują się, dla przykładu ID autor w autorze, ID kategoria w kategorii, ID typ okładki w typ okładki, ID wydawnictwo wydawnictwo i mają w tej tabeli, dla przykładu w tabeli autor, ID równe 1. Czyli musielibyśmy teraz wejść do tabeli autor, zobaczyć, kto ma ID równy 1 i wtedy dowiemy się, kto jest autorem tej książki. Czyli select gwiazdka from autor where ID równy 1. Gdybyśmy jeszcze tego wcześniej nie wiedzieli, to autorem jest Jan Kochanowski. No dobra, no to teraz interesuje nas, jakiej to jest kategorii. Interesuje nas teraz rekord z tabeli kategoria, którego ID jest równe 15. Poezja. No dobrze. To wiemy już, że fraszki są przyporządkowane do kategorii poezja. Ich autorem jest Jan Kochanowski. Jaki mają typ okładki? Zapewne nie możecie się doczekać, żeby to sprawdzić. Jaki tam ID? 1. Tudu, tudu. Miękka. Czyli w naszej bibliotece znajduje się książka Fraszki, która jest do kategorii poezja przypisana. Autorem jest Jan Kochanowski i miękka okładka. No to zostaje jeszcze jedno zagadkowe pytanie.
Oczywiście nie zostawimy tego pytania bez odpowiedzi. Czyli jakie wydawnictwo wydało tęże pozycję? ID równe 5, czyli select gwiazdka from wydawnictwo where ID równe 5. Wydawnictwo literackie. Noż jakież by to inne mogło wydać? No dobra, czyli te pozycje, które są zapisane w książce, to w rzeczywistości <clears throat> są niejako takie odnośniki wskazujące na ID w zewnętrznych tabelach. Tak? Czyli można powiedzieć, że tabela książka czerpie dane, wskazane dane tutaj, z innych tabel, które się znajdują w naszej bazie. Z czterech tabel, z kategorii autora, typu okładki oraz wydawnictwa. Czyli można powiedzieć, że pomiędzy tabelą książka oraz pomiędzy tymi poszczególnymi czterema tabelami istnieje jakiś związek, powiązanie, tak? No bo te tabele są ze sobą powiązane. W tabeli książka zapisaliśmy numer wskazujący na wartość tabeli autor. I to powiązanie to jest nazywane relacją. Czyli można powiedzieć, że pomiędzy tabelą książka i tabelą autor istnieje relacja. Czyli tabela książka jest w relacji z tabelą kategoria, z tabelą autor, z tabelą typ okładki oraz z tabelą wydawnictwa. Czy można to zapisać w SQL-u w jakiś tam sposób? Oczywiście. Można zapisać i zrobimy to, ale nie na tej lekcji, co więcej, nawet nie na lekcji następnej. Gdyż, no właśnie, gdyż następną lekcję Poświęcimy na spróbowanie wyświetlenia tego, co jest tutaj, w postaci bardziej czytelnej dla osoby, która tę bazę przegląda, która z tej bazy dane wyciąga, czyli spróbujemy w taki sposób zapytać, zapisać zapytanie SQL, żeby uzyskać tutaj słowne wartości, czyli żeby nie było ID kategoria, tylko żeby to było zapisane słownie, żeby autor był również zapisany słownie i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chodzi o tą lekcję, to by było na tyle.